Trenerze, abstrahując od tego meczu trzeciego, jak taka, poproszę o taką generalną ocenę obozu G K S-u Katowice w Turcji.
Nie no, to, to, to rzeczywiście wyjątkowy czas dla nas i, i, i udało się, udało się zrobić praktycznie wszystko to, co żeśmy założyli. Przyjeżdżaliśmy tutaj, to mieliśmy informację o tym takim trochę załamaniu pogody i to też było dla nas trochę takie niebezpieczne, a jednak to okienko się otworzyło pogodowe i, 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 i piękna, piękna pogoda była nad, nad naszymi treningami, meczami. Także, także nie ma, nie ma, nie ma, nie ma na, na co narzekać. To był, to był świetny czas i, i, i kapitalnie zorganizowane zgrupowanie.
No właśnie, udało się optymalnie wykorzystać ten moment dobre, dobrej pogody i chyba też nie mogliśmy narzekać na warunki ani, ani na te, które zastaliśmy w hotelu, ani na te, które były w, na boiskach treningowych.
Nie, to, to rzeczywiście wszystko było rzeczywiście dopięte i ze strony organizatora, który tutaj się nami opiekował i rzeczywiście Robert, Robert Stachura wykazał tutaj bardzo dużo pracy, abyśmy naprawdę byli, można powiedzieć, dopieszczeni. Także ze strony organizatora to też była świetna robota, z naszej strony też, bo, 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 bo nad wszystkim czuwał dyrektor Góralczyk i, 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 i nam pozostało tylko skoncentrować się na pracy, na treningu, na wypoczynku i, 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 i na korzystaniu z tego wszystkiego, co tutaj wiadomo ten okres, okres daje, bo, bo cała odnowa biologiczna i wszystko, co, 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 co żeśmy tutaj zastali, było dla mnie po prostu na najwyższym poziomie.
Jak piłkarze poradzili sobie z intensywnością, jak poradzili sobie z wykonaniem zadań, które były założone na ten obóz?
No rzeczywiście taki był też zamiar tego wszystkiego, aby już tutaj, można powiedzieć, po dość niezłych obciążeniach przyjechać i, i, i na bazie jeszcze nawet tego yy, dokręcić trochę tą śrubę, jeśli chodzi o obciążenia i, i, i trochę się tego nawarstwiło. No dzisiaj niestety te trzydzieści minut mi uciekło spotkania, bo zawodnicy, którzy rozpoczęli mecz z Metalistem, mieli ten mecz dzisiaj kończyć w wymiarze tych trzydziestu minut, ale to się niestety nie udało nam zrobić. Natomiast bez tego, a to jednak tylko część, mała część obciążenia, wszystko to, co chcieliśmy zrobić, całą pracę treningową udało nam się zrealizować. Wszystkie treningi odbyły się zgodnie z planem, cały plan taktyczny, cała operacja, można powiedzieć też odpraw taktycznych zrealizowana, także, także, także robota wykonana.
Przechodząc tylko do, do meczów, które, które udało się rozegrać w pełnym wymiarze czasu, ten pierwszy z, z Szachtarem Donieck do lat dziewiętnastu, młodzi utalentowani chłopacy i na pewno też nie mogliśmy ich zlekceważyć.
No nie, no to, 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 to spotkanie miało niesamowity wymiar taktyczny i, i, i rzeczywiście drużyna Szachtara do, do, do lat dziewiętnastu to jest szalenie ułożony i bardzo mądrze prowadzony zespół. Na widać na najwyższych trendach europejskiej piłki, tam jest szkolenie poprzez, poprzez chyba też nabór ludzi do, do, do tej szkółki na, na, na top poziomie. To, to była drużyna bardzo dobra. Natomiast wiadomo, że była ciut od nas słabsza fizycznie i, i, to, i, to jest, i to jest raczej normalne. Natomiast Duże wrażenie na mnie zrobiła ta drużyna. Tak jak powiedziałem wcześniej, grała, grała, grała z inną naszą, naszą drużyną. Byłem na tym spotkaniu i wtedy zadecydowałem, że bardzo chciałbym z nimi grać, bo, bo mogli prowadzić do przerwy w tamtym meczu pięć zero i, i, i to był już taki mecz, dlatego, dlatego postanowiliśmy właśnie z nimi zacząć i, i to był bardzo dobry pomysł. Świetne też spotkanie ze sztabem szkoleniowym Szachtara, także naprawdę, naprawdę okej.
Drugi sparing z Metalistem Charków również wygrany. Co może trener powiedzieć o przebiegu tego meczu?
Charków rzeczywiście taktycznie nastawione na walkę o utrzymanie w, w Ekstraklasie ukraińskiej. Widać, że też parę obcokrajowców, paru obcokrajowców, czyli te transfery gdzieś tam się dokonują, aby, aby utrzymać tą Ekstraklasę. Było to czuć nawet w pomyśle gry Charkowa na nas, bo to była drużyna, która nas nie chciała atakować wysoko, tylko raczej czekać, co zrobimy. I, i, i to też nam dało bardzo dużo fajnych momentów na to, żeby ćwiczyć to, co, to, co my chcemy ćwiczyć w ataku, ataku pozycyjnym. I, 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 i rzeczywiście bardzo dużo dobrych momentów. To był nasz świetny mecz momentami i graliśmy naprawdę bardzo, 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 bardzo skutecznie we wszelkich, we wszelkich działaniach. Trudne spotkanie, w szczególności przez te czterdzieści pięć minut, a kiedy, kiedy, kiedy Metalist grał e, tą bardzo spójną, mocną ekipą, no ale tam nie ma złych, złych zawodników, skoro, skoro trzydziestu sześciu zawodników Metalista było na zgrupowaniu, to tylko świadczy o, o sile takiego zespołu.
Za nami no, mija już ostatni dzień zgrupowania. W sobotę drużyna wraca do Polski. Jak będą wyglądały kolejne, kolejne tygodnie przed, przed pierwszym meczem ligowym?
To jest znowu moment tej takiej transformacji, yy, którą, którą musimy dobrze przejść. Wiemy, że, że jak oglądamy prognozy pogody, to czekają nas opady śniegu i, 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 i tu się dużo zmieni. Natomiast nie wolno tego absolutnie ze sobą stawiać, że, że teraz będzie całkiem inaczej. Ten czas, który tutaj był, był przez nas świetnie wykorzystywany na trening, na to, żeby, żeby pracować i ćwiczyć. Natomiast teraz mamy, mamy mikrocykl do G K S-u Tychy, a potem mikrocykl do Termaliki. I, i to będą, i to będą najważniejsze, najważniejsze okresy, które, które, które mają dać ten, ten, ten szczyt formy na te, na te najbliższe spotkania. Zobaczymy, no, najprawdopodobniej czeka nas trochę treningów na, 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 na sztucznej trawie. Być może uda się coś przeplatać treningami na, na naturalnym boisku, ale to już aura i, i pogoda będzie to wszystko definiowała. Wiadomo, że w pierwszej lidze to nie tylko ty, my jesteśmy w takim, w takim momencie, my nie mamy po prostu podgrzewanych boisk treningowych, które dawałyby po prostu trening, jeżeli te opady nie są jakieś tam wielkie, dawałyby trening na, sztucz-, na naturalnych boiskach. Także będziemy musieli po prostu kombinować, ale, ale boisko, boisko, boisko Rapidu jest na tyle, na tyle dobre, na tyle, na tyle duże, na tyle nowe i na tyle, na tyle dobrze zawsze przygotowane, że, że nie będzie najgorzej.
Już na koniec, czy będzie trener tęsknił za tą turecką pogodą? Może nie mówię o dzisiejszym dniu, który był dość wietrzny, ale te wcześniejsze jednak bardzo, bardzo przyjemne.
Nie, to, to nie o to chodzi, że mam za tym tęsknić. Ja jestem natomiast przekonany i wiem, jak, jak bardzo w danym momencie po, po prostu jest to potrzebne zespołowi. To był bardzo dobry impuls dla tych ludzi. Jesteśmy czwartą zimę razem i, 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 i to się naprawdę udało. To jest najważniejsze, bo, bo widziałem w oczach tych, tych chłopaków bardzo dużą chęć do pracy. To znaczy nie, że ich nie ma gdzie indziej, ale, ale chodzi o bodźce i, i taki bodziec, mam nadzieję, drużyna wykorzystała, bo wykorzystała go w stu procentach. Ogromnym, ogromnym plusem tego wszystkiego jest tak, że nikt tutaj nie był nagle chory, nagle przeziębiony, bo i takie rzeczy się dzieją bardzo często. Rozmawiamy z trenerami innych zespołów, wiemy, co się dzieje. Omijały nas kontuzje, to też bardzo istotna sprawa, także, także naprawdę czas tutaj wykorzystany moim zdaniem i, i wyciśnie, wyciśnie, wyciśnięta po prostu ta cytryna turecka jak do ostatniej kropli soku i, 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 i z tego jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. A tęsknić nie będę, będę po prostu wiedział, że, że, że tutaj jest szansa na ogromny postęp. I, i jeżeli chcemy się rozwijać, to, to, to również o takie aspekty, ale tylko tak wykorzystane. To, to musi nieść ze sobą ogromną pracę organizacyjną, to już wtedy nie trenera i zawodników, tylko wszystkiego, co jest dookoła, bo jeżeli tutaj pewne rzeczy by się rozmijały z rzeczywistością, to rzeczywiście można popaść w lenistwo i w takie samo zadowolenie, bo tu jest co robić. Tu można, tu można się opalać, tu można dobrze jeść, tu można patrzeć w chmury i marzyć, ale i nic nie robić, jak najbardziej też, ale ten nasz czas to jest całkiem innej bajki, świetnie wykorzystany czas, także jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Dziękuję.